Magnificencjo Rektorze, Wysoki Senacie, Ekscelencjo Biskupie, Pani Wojewodo, Szanowni Panowie Parlamentarzyści, Ekscelencje, Szanowni Państwo, wszyscy zaproszeni goście. Bardzo dziękuję za zaproszenie, panie rektorze. Jest mi niezmiernie miło reprezentować samorząd województwa podkarpackiego, pana marszałka Władysława Ortyla, który prosił, żeby państwa pozdrowić. Dla nas, dla samorządu województwa podkarpackiego Uniwersytet Rzeszowski jest bardzo ważny. Można powiedzieć, współpracujemy na co dzień. Wiele spotkań odbywa się w każdym miesiącu, można czasami powiedzieć. Współpracujemy na wielu frontach. Uniwersytet chętnie korzysta z programów, które są dedykowane dla uczelni podkarpackich. Mamy specjalny fundusz, który żeśmy ustanowili i uczelnie podkarpackie mogą do niego aplikować. Uniwersytet jest, jest jednym z ważniejszych beneficjentów. Wspieramy studentów. Mamy specjalne, specjalny fundusz dla najlepszych studentów, którzy w pierwszym roku wybrali Rzeszów i Podkarpacie jako miejsce do studiów. Wspieramy uniwersytet w tej najważniejszej ostatniej dziedzinie, którą rozwija, czyli w medycynie i kształceniu studentów na kierunkach medycznych. To jest korzystanie z naszej bazy, z naszych podkarpackich wojewódzkich szpitali, ale również to są te plany, o których wspomniał pan rektor, czyli budowy nowego szpitala uniwersyteckiego. To są plany, które mam nadzieję wspólnie uda nam się zrealizować uniwersytetowi i samorządowi województwa. Tych zadań, które wspólnie realizujemy, jest wiele, z których się cieszymy, dlatego że uczelnia, największa uczelnia na Podkarpaciu, jest również naszą wizytówką. Cieszymy się z wszystkich osiągnięć uniwersytetu. Bardzo dziękujemy za to wielkie zaangażowanie całej kadrze naukowej, wszystkim wykładowcom. Cieszymy się z tego, że nasi studenci, których wspieramy, jak już mówiłem, tym programem stypendialnym, wybierają Podkarpacie do miejsca swojego rozwoju i spełniania marzeń. Tłumaczymy im i mówimy im, można wyjechać do dużych ośrodków, do Krakowa, do Lublina, ale zachęcamy do tego, żeby podejmować te najważniejsze wyzwania tutaj na Podkarpaciu. Jako samorząd województwa postawiliśmy na inteligentne specjalności, na lotnictwo, kosmonautykę, na I T, na przemysł samochodowy. Te dziedziny chcemy rozwijać, w tych dziedzinach chcemy kształcić. Wspieramy nasze podkarpackie uczelnie, uniwersytet, politechnikę.
Zachęcamy do tego, żeby nasi młodzi absolwenci szkół średnich wybierali Podkarpacie. Panie rektorze, chciałbym również ja przekazać drobny prezent. Na początku jeszcze raz pozdrowienia od pana marszałka Władysława Ortyla. Przekazał specjalny list, który, pozwólcie państwo, nie będę odczytywał, po prostu go przekażę. A jako pamiątkę chciałem przekazać herb województwa podkarpackiego na ręce pana rektora, jako wyraz tego, że jesteście państwo dla nas, dla całego województwa podkarpackiego po prostu bardzo ważni. Dziękuję.